Przerwanie działań wojennych w reżyserii Juliusza Machulskiego. Jutro o 21:30. Dziś w Jedynce o 20:20 komediowy hit Różowa Pantera, czyli Steve Martin jako inspektor Clouseau. O 22:05 wyścig o kasę, kino sensacji. A o 23:55 ucieczka w kosmos i wojny rozjemców. Do zobaczenia w Jedynce.
Dziś w Jedynce o 20:20 Ranczo Wilkowyje, serialowy przebój w wersji kinowej. O 22:10 Sztuczki, laureat Złotych Lwów Gdańskich. A jutro o 20:30 serial 1920 Wojna i Miłość. Do zobaczenia w Jedynce.
Babciu.
Jeszcze dziś w Jedynce. O 20:20 Ranczo Wilkowyje, serialowy przebój w wersji kinowej. A o 22:10 laureat Złotych Lwów Gdańskich. Sztuczki Andrzeja Jakimowskiego.
Ktoś tu ma sny o potędze.
Utworzyć formację!
Czy staną się jawą? Walka o władzę
Planujesz zamach na cesarza?
nie jest prosta.
Tester kąpieli.
Chyba że uda się wykraść magiczną miksturę garu.
Mamy ten magiczny napój! Ziemia będzie moja.
Igrzyska Śmiechu, czyli Asterix na Olimpiadzie w pierwszy dzień świąt o 20:15. Steven Seagal w filmie Prowokacja w Nowy Rok o 22:05.
Tak czy owak, było fajnie.
O 20:25.
Łubu, cza, dobry mam dzień, bo dobry mam dzień. Oh yeah! Dałem do pieca, nie?
Dziś w Jedynce o 20:25 Nick Nolte w filmie sensacyjnym Trójka uciekinierów. O 22:15 serial Domino, Naftowy gigant i gigantyczne przekręty. A o 23:55 Krwawy ring, zabójcza gra za murami więzienia. Do zobaczenia w Jedynce.
Jak co roku w grudniu moce zła zmobilizują wszystkie swoje sługi, by pozbawić nas magii świąt.
Pojęcia nie macie, z kim zadarliście.
Po stronie ciemności staną wiedźmy, czarnoksiężnicy, dzikie bestie, smoki, ogry i źli ludzie.
Ale próżny to trud, bo miłość pokona każde zło. Wystarczy uwierzyć.
Pocałunek miłości. Ogrzewam ci serce.
Magii świąt bronić będą Ella Zaklęta, Śnięty Mikołaj, Asterix na Olimpiadzie, Dzieci moje, twoje, nasze, Magiczne drzewo i księżniczka Giselle, zaczarowana. Wspaniałych, rodzinnych i magicznych świąt życzy Jedynka.
To śmiech i łzy. O tak, to my!
Panie i panowie, w święta wraz z pierwszą gwiazdką w Jedynce rozpocznie się Olimpiada Gwiazd.
Padnie tu kilka rekordów.
Zawodnicy zaczęli już intensywne treningi w dyscyplinach indywidualnych
Taniec szablami!
Zaczyna cię to bawić?
i grupowych.
Rzymianie muszą biegać szybciej, skakać dalej, bić się lepiej. Jak ja?
Jest tak szybki, jak mówią?
Szaleństwo rywalizacji ogarnęło wszystkich bez wyjątku.
Ktoś musi być najlepszy.
Ale numer. Tylko wytrawni gracze zachowują olimpijski spokój.
Musisz ukończyć ten wyścig.
Grunt, że Kubica już nie jedzie.
Każdy marzy o pobiciu rekordu.
Muszę się pozbyć tego z tyłu.
A ponieważ w święta
Mordo ty moja!
No i to się niby nie nada na olimpiadę, tak?
szczególnie zalecany jest aktywny wypoczynek.
Całkiem niczego ta olimpiada, no nie?
Niezły relaks.
Najlepszy wybór to jedynka.
Dziś wieczorem osierocony chłopiec
Wiedziałem, że mogę na was liczyć.
odmieni życie młodego małżeństwa. Hania o 25:00. O 21:50 dzwony z Bazyliki Watykańskiej oznajmią narodziny Dzieciątka Jezus, a papież Benedykt XVI poprowadzi pasterkę. A o 23:30 Robert Duvall, Kevin Costner i Annette Bening podejmą walkę z bezprawiem. Wigilijny wieczór spędź z jedynką.
Zagadnienia.
Już za chwilę Robert Janowski zapyta, jaka to melodia, a o 21:20 Filantrop i ostatnia misja nieustraszonego milionera.
Chciałem pana zapytać o ostatnią książkę profesora.
Choć to być może sprawa dla psychiatry, a nie dla reportera. Czekam jednak na Państwa już w czwartek.
Dziś w Jedynce o 20:15 Teściowie, czyli Wesele w sensacyjnym stylu, komedia z Michaelem Douglasem. O 22:00 Lęk pierwotny, polowanie na bestie z jeziora Tanganika. A jutro o 20:25 Janda i Englert w spektaklu komediowym Juliusza Machulskiego Od czasu do czasu. Porwać fantazji. Wyruszymy na wyprawę z tymi, którzy znaleźli klucz do prawdziwej przygody.
To klucz do twojej przyszłości.
Znam już swoją przyszłość. Wstąpię do muszkieterów, zdobędę sławę i chwałę.
Bez klucza nic nie zrobisz. Mam klucz. Nie masz. Tego nie ma. Znajdziemy go bez twojej pomocy.
Kluczyć będziemy w gąszczu tajemnic i pozorów.
Ace Ventura Junior, psi detektyw.
Rozwiążemy zagadki, do których kluczem jest miłość.
George nie potrafi żyć bez Urszuli.
W podróż zabiorą nas George prosto z drzewa.
Skąd ona ma klucz do kajdanek?
Ścigani.
Kim jest moja matka? Moi rodzice.
Julie de Maupin.
Miłość. Potężna więź.
Piraci z Karaibów. Młode szpady.
Do Złotego Miasta potrzeba 200 kluczy.
Odkrywcy Eldorado.
Na jakim ty świecie żyjesz? Obudź się wreszcie!
Nie chcę!
Zakochani? Dlaczego nie?
Mnie możesz pokonać, ale nie pokonasz czarów.
I bestia. W tej wyprawie kluczem do celu będzie jedynka.
I'm a real wild
Drodzy Państwo, nadajemy sylwestrowy raport specjalny. W tę noc wszystko może się zdarzyć. Prosto z ulicy do świata milionerów wkroczy Vivian Ward, dziewczyna o nieprzeciętnej urodzie i wdzięku.
Myślisz, jak jesteś taka super ładna, to możesz mieć każdego? Dobra, powiem ci, ja wolę narciarzy.
Mistrzowie śnieżnych akrobacji dopiszą na równi z gwiazdami animacji. Ej, koleś, ostrzegam, jeszcze jedno piwo i film ci się urwie. O 20:15 Pretty Woman. O 22:00 Taxi 4. A 25 minut po północy szaleństwo w Aspen. Ale chłopaki dają. Dziękuję Państwu. W Sylwestra balujcie z jedynką.
No to zaczynamy.
Nie dla wszystkich impreza skończy się w Sylwestra. W nowy rok w jedynce wciąż grasować będą dzikie bestie, wściekłe kobiety i sensacyjne duety. A w programie Biały Kieł 2, Teściowie, Lęk pierwotny, W sieci pożądania. To zasługuje na aplauz.